Hej, hej kochani, dzisiaj takie czytanie nieco badawcze, bo ono też wynika z pewnych moich spostrzeżeń i rzeczywiście badań, bo ja badam pewne sprawy, jeżeli jakieś zjawiska są często powtarzalne. No i z taką dużą częstotliwością ostatnio na przykład spotykam się z czytaniami z roczników 1982 i 1972. Zaobserwowałam aż taką porażającą pewną współzależność, że rocznik 1972, mówię o osobach urodzonych w tym roku i w 1982, czyli jest 72-82, jest ta różnica 10 lat. Nagminnie te osoby większościowo, naprawdę w przytłaczającej większości ostatnimi czasy przychodzą i po czytania, i po reiki i tak dalej. Oczywiście zdarzają się też w pewnej mniejszości inne roczniki, ale te, no to jest jakiś boom. I tak się właśnie zaczęłam zastanawiać, czy tu nie chodzi o jakąś pokoleniową energię zmian, jakąś taką ogólną, pokoleniową historię. No i chciałabym to sprawdzić, co ewentualnie tu karty mają do powiedzenia. Więc dzisiaj specjalnie dla Was, kochane roczniki, które ostatnimi czasy jesteście no, moimi klientami, odbiorcami różnych usług, więc takie czytanie publiczne dla tych osób, które miały ze mną kontakt, ale też może po prostu dla właśnie tych roczników, które akurat tutaj no niby przypadkowo trafiły, bo ja w przypadki nie wierzę, nie wiem jak wy. Osoby urodzone w roku 1972 i 10 lat różnicy, plus te 10 lat 1982 rok. Zobaczymy, w jakiej przestrzeni zmian pokoleniowych jesteście, że tak potrzebujecie wsparcia ostatnimi czasy. Energia, która mocno przyspiesza, to mamy tak jakby, wiecie, czasami jak starsi ludzie mówią, do których ja się też zaliczam, jak ten czas teraz strasznie szybko leci, że kiedyś to tak nie było, jakoś było może spokojniej, albo było takie subiektywne odczucie, nie? A ta energia właśnie runy Raido mówi o takim przyspieszeniu, takim przyspieszonym dojrzewaniu, takiej energii, która jak najbardziej ma tutaj też taką wieloaspektowość duchową. Dlaczego? Dlatego, że Raido, czyli ten przyspieszony pojazd, który przyspiesza, pokazuje taką energię po prostu dojrzałości duchowej, dojrzewania do obdarowywania. Piątka, przypominam, to też jest ważne, energia zmian samych w sobie, podróży, energia zagranicy, energia, która Wykańcza taki, powiedziałabym, proces chaotyczny bądź stagnacyjny. Takie jest tu dobijanie często do brzegu z dobrym skutkiem, bo runa w pozycji prostej właśnie mówi o tym, że mamy taki obrót energią, że czujemy się dużo lepiej, nie? Jesteście w takiej przestrzeni dojrzewania. Ta wasza świadomość duchowa, ona tutaj jest bardzo taka uniezależniająca się od wpływów zewnętrznych. Tu mamy takie psychiczne okrzepnięcie, mamy samodzielne myślenie. Chcemy tutaj poznawać te wszystkie arkana, tajniki, sekrety. Jesteśmy ciekawi świata, ciekawi ludzi. Jesteście w energii właśnie takiego ruchu, energii odbijania się czasami od dna, czasami od dna. Natomiast tu oczywiście jest pokazana taka energetyka, kiedy łatwiej jest niż kiedy indziej po prostu osiągać swoje cele. I zarażać też tą swoją energią innych ludzi, czyli zachęcać ich do zmian, uświadamiać również, prawda? To jest wpisanie się w koło zmian, czyli w taką przestrzeń, która właśnie przyspiesza, doprowadza do pozytywnych zakończeń, czyli do tych zmian poprzez ruch, czy właśnie do wychodzenia ze stagnacji we wszystkich tych sytuacjach, kiedy po prostu było coś niesprawiedliwego. Czuliśmy, że doznaliśmy jakiejś niesprawiedliwości, więc wszelkie sprawy teraz będą doprowadzane do stanu równowagi. Więc tu jest dobry przekaz dla tych roczników 7282. A jeszcze jak któryś jest spod znaku Strzelca, to prawdopodobnie będzie tutaj, ma taki pierwszy znak przyspieszenia i symptomu zmian. No i tu często mamy właśnie też podróże duchowe, nie? Bo to jest nie tylko taka podróż, podróż, wiesz, cztery kółka czy samolot, ale podróż duchowa. Ja myślę, że w ogóle jesteście w czasie takich zmian warunków życia, w czasach przeprowadzek, w czasach dużej zmienności. To jest taki film drogi, ja bym powiedziała. Wiesz, na czym polega film drogi? Nie grozy, tylko drogi, że ruszasz w tę drogę, tą autostradą, nie? I ja mam wrażenie, że teraz każda zmiana, która się dokonuje w twoim życiu, może ci wyjść tylko na dobre, po prostu. Poznajesz lepiej siebie, swój własny rytm. Ta droga, dokąd cię zaprowadzi ta droga? <laughs> To wielu z was prawdopodobnie ogląda. Zawsze Rajdo mówi, tam, gdzie sobie wyznaczysz przystanek, to zależy wyłącznie od ciebie.
Bo tę drogę trzeba zaplanować, trzeba się do niej przygotować. Tu kusi właśnie ta panorama jakichś nowych jakichś zdarzeń w tym świecie zewnętrznym, prawda? Droga może być kręta, może być prosta i tak dalej. Natomiast tutaj nie możemy stawiać żadnych zapór, po prostu trzeba działać, trzeba się w tę podróż udać. Natomiast mówię, no jak to droga, nie? Czasem się na wyboje trafia się również, ale jedziemy tutaj do swojego przeznaczenia. I ten rocznik 72-82 tutaj ma powiedziane, to nie jest czas na czekanie, na jakąś stagnacyjność, tylko właśnie na działanie. I teraz jedynie możemy właśnie sprawdzić, bo i tak będzie zależało wyłącznie od ciebie, gdzie cię ta droga poprowadzi. Możemy tylko sprawdzić, jeżeli to jest po prostu energia pokoleniowa, a ona doskonale zapamiętuje historie zbiorowe, no to możemy tylko zobaczyć tę energię po prostu nieświadomie planowaną, tylko tę przeznaczeniową, prawda? Czyli docelowo, gdzie masz dotrzeć? Drogi roczniku 72-82, docelowo do jakiego miejsca masz tutaj dotrzeć? Zobaczymy sobie w tarocie i zobaczymy sobie symbol tego celu. Dokąd masz dotrzeć, osoba oglądająca, urodzona w roku 1972 bądź 1982, dokąd masz dotrzeć? Do zdrowia, do uzdrawiania w ogóle, bo to jest taka energia, która pokazuje i uzdrowiciela, i uzdrowienie, wyjście z jakiejś choroby, z bezdroża, z takich energii właśnie rezygnacyjnych, prawda? Ja sobie tutaj przywracam chęć do życia, ja sobie tu przywracam siły witalne, wychodzę z tej stagnacji, wychodzę z tej negacji. Przede wszystkim mam dotrzeć do miejsca, w którym mam dużo siły i mocy. Po prostu nie neguję tego, kim jestem. Czyli docieram do siebie tak naprawdę, do swojego najgłębszego instynktu. I wychodzę też, mam wyjść, bo czy to się stanie, to trudno powiedzieć. Po prostu tym przystankiem ma być taki przystanek, którym ty naprawdę musisz o siebie lepiej zadbać. Zadbać o siebie, o swoje zdrowie, o odwagę, o taką wewnętrzną siłę życia, działania, bo tutaj jest pokazany taki instynkt, który jest najgłębiej ukryty, najgłębiej, już głębiej po prostu nie da się zejść, jeśli chodzi o instynkty, bo to są dalece i długo i głęboko przechowywane takie instynkty, które generalnie one nas niszczą. I właśnie chodzi o uzdrowienie, znalezienie w sobie takiej siły, takiej mocy, może też właśnie gotowości na to, by Przestać negować siebie, swoją seksualność na przykład, bo czasami mamy tutaj taką energię pewnej niezgodności, że na przykład żyjemy jako mężczyźni, czujemy się kobietami, niezgodności innego rodzaju. Nie jestem tutaj pogodzony nie tylko ze swoją seksualnością, ale nie jestem tutaj pogodzony z jakąś podosobowością. I ta moja podosobowość jest właśnie taka zachłanna, zbyt seksualna, zbyt taka brutalna, przemocowa, taka kontrolująca. O, też może być podosobowość zbyt kontrolująca, bo tu nie ma wojownika, tylko takiego kontrolera, takiego kanara, wiecie, nie? Ale właśnie ten odwrót tutaj ma zaprowadzić po prostu porządek, macie dojechać do takiej stacji przemiany. Więc no skoro ta energia dociera do waszej świadomości już teraz, a czujecie, że może nie współpracujecie z tą swoją instynktowną naturą dość dobrze, bo żeby pracować z nią dobrze, to tutaj trzeba mieć odwagę moralną i wejść w rolę często też przewodnika, nauczyciela, wejść w rolę kogoś, kto w sytuacjach podbramkowych zawsze znajduje rozwiązanie, jest dobrym doradcą. Ale tu właśnie trzeba ujarzmiać ten instynkt, nie? Tę zwierzęcą naturę, która została tutaj pokazana. Bo tu jest po prostu, wiecie co, jest taka tu przeszkadzajka w postaci po prostu zepchnięcia tych instynktów. Ten instynkt pierwotny został gdzieś mocno, mocno zepchnięty, nie? Instynkt może przetrwania, instynkt właśnie, który określa ciebie, kim jesteś. I gdzieś tutaj mamy taką walkę pomiędzy właśnie ego, rozsądkiem, logiką, a tym instynktem. Ja mam wrażenie, że coś was przerasta, przerasta was jakaś sytuacja, chociaż już jesteście na dobrej drodze do właśnie uzdrowienia. To widać wyraźnie, bo są te przemiany, koła poszły w ruch. Oczywiście gorszą odsłoną jest rzeczywista, realna choroba ciała fizycznego bądź psychicznego i wtedy rzeczywiście ta nasza sytuacja nie jest tak silna i my tutaj mamy czasami właśnie takie poczucie porażki albo lęku przed porażką, albo że coś może wrócić, nie? No ale widać, że tu będzie taka kwestia odnajdywania siebie, bo tu nie wolno zagłuszać instynktu, tego kim ja jestem, czego ja chcę. Często mamy tu podporządkowanie komuś, czemuś, prawda? I właściwie jest taka rada, zaufaj swoim instynktom. Co ci instynkt podpowiada? Nie rozsądkowi, tylko właśnie instynktowi, nie? Będziesz wtedy osobą szczęśliwszą. Trzeba też otwierać serce, dlatego że ten przystanek często pokazuje Znalezienie się w takim miejscu w życiu i w takiej energii, kiedy ja ufam, kiedy ja otwieram swoje serce na drugiego człowieka. Dlaczego? Dlatego, że już wiem, albo się dopiero dowiem, bo podróż może być dość długa. Natomiast najważniejsze jest to, że to trwa, że jesteście w procesie, że jesteście w tej przemianie. To jest bardzo ważna informacja, bo tu nie ma poczekalni, to już się po prostu dzieje. Jesteście udziałowcami tej energii. Czyli zmierzacie właśnie do takiego miejsca i myślę, że to będzie dosyć szybkie tempo, bo jednak ta energia Rajdo, która odpowiada nomen omen, no, Rydwanowi, jest dosyć, dosyć taka szybka, więc myślę, że to dużo czasu od dziś nie zajmie, że to jest kwestia, no tutaj się mówi maksymalnie do lat 5, nie? Ale to może być też i szybciej. Po prostu dostajemy się do takiej przestrzeni, kiedy sami ze sobą i ze swoim ciałem i ze swoją właśnie tą taką energią intelektualną, psychiczną, że czujemy się lepiej. Krótko mówiąc, wychodzimy z pustki, z jakiejś, nie wiem, pustki uczuciowej. Macie wyjść z sytuacji przemocowych, agresywnych. Wiecie, to różnie może być. Może być przemoc w związku fizyczna, może być psychiczna, może być taka niechęć właśnie do otwartości, jest to zamknięte serce, a tutaj Rajdo mówi otwarcie, musisz się zmierzyć z sytuacją. A najgorsze, co może być, to właśnie nic nie robienie, bo wtedy byłaby ucieczka w chorobę, nie? Ucieczka w chorobę. Albo wtresowanie kogoś, albo bycie taką osobą wytresowaną. Więc zdecydowanie jest to taki przystanek, który pokazuje szansę na uwolnienie się od wszelkiej destrukcji i bycie kim chcę, kim zawsze chciałem być, właśnie, czy chciałam być, żyć właśnie tak w tym swoim prawdziwym ciele i w tym swoim prawdziwej osobowości, żeby tu nie było podosobowości, tylko żeby nastąpiła pełna integracja osobowości, żebym nie był taką osobą rozproszoną, taką zdefragmentyzowaną, Boże. Długie słowo, trudne być. Ale wiecie, o co chodzi i wybaczycie mi to, że język mi się łamie czasami.
No i teraz symbol tej waszej przemiany, drogie roczniki 1972-1982. Symbol przemiany. I proszę wypatrywać znaków, które się z tym symbolem będą wiązały. Brama, widzicie przejście. Mówiłam wam, że jesteście właśnie w tej podróży, przechodzicie. Jest to światło, jakbyście przechodzili do innego świata. Brama otwiera drzwi. O. I te drzwi są, zobaczcie, już otwarte. Bo mówię, to jesteś i wy tutaj nie musicie czekać, aż puk, puk, otwórz, otwórz, niech mi ktoś te drzwi otworzy. Nie, właśnie o to chodzi, że koła zostały wprawione w ruch, że wy jesteście już w procesie, że brama już jest otwarta. Zobaczcie, symbolicznie nie na oścież, nie? Tu drzwi nie są szeroko otwarte. One, jest taki ledwie tutaj przesmyk, ale na tyle duży, że ty no zwyczajnie się przeciśniesz. Ja myślę, że nawet tutaj nie musisz się przeciskać, że z pewnością tutaj przejdziesz przez tę bramę, przez tę właśnie... Ale tu widać, są dwa światy. Tu wychodzimy z ciemności i mroku do światła. Wychodzimy do takiej właśnie przestrzeni nieznanej też trochę, bo my tak do końca nie wiemy, co jest za tą bramą. Może być tam mnóstwo niespodzianek. Nie mamy tutaj gwarancji, że wszystko będzie tak, jak sobie tego życzymy, ale jednak ta pierwsza runa przy tej odwróconej mocy mówi, że chodzi tutaj o to, żebyś miał swoją przestrzeń, swoje miejsce na ziemi, swoją enklawę taką, nie? Albo po prostu no musisz przejść, musisz przejść, musisz przetrwać, bo tu widać przy odwróconej mocy, że elementem właśnie tego przejścia jest twoje przetrwanie. Czasami nawet być albo nie być. Jest tu powiedziane, brama jest przejściem, łączy i dzieli jednocześnie, prawda? Coś jest z tej strony, coś jest z tamtej strony. I jednocześnie ty możesz przejść przez etapy, przez te fazy kolejne. Możesz po prostu przejść do mądrości, do wiedzy, do czyśćca, do czyjegoś serca. Mówiłam o tym zamkniętym sercu. U bram można stać, ale tutaj nie ma co czekać, bo tu wyraźnie jest powiedziane, że ty nie czekasz, ty jedziesz. Tu mamy pojazd. Rajdo to jest energia, która mówi, jeden mały krok jest czymś bardzo wielkim i przyspieszy. Więc myślę, że to może być i dla ciebie inspiracja, i symbol właśnie tej twojej przemiany, że warto zrobić ten jeden mały krok, zwłaszcza jeśli się bardzo boisz, a instynkt ci podpowiada, zrób to, zrób ten krok. To jest to powiedziane, mały krok, ale będzie czymś wielkim. Przejdziesz z jednego stanu do drugiego. Czasami jest to tak niezauważalne, ale masz tu, jedyna gwarancja jaka jest, to, że tu będzie czymś to bardzo, bardzo ważnym i da takie poczucie właśnie przyklepania czegoś, związania, więc Trzeba mieć tu czasami właśnie też jakieś predyspozycje, nie? Bo brama mówi, żeby tu przejść. Czasami muszę mieć jakieś specjalne dokumenty, bo na przykład przechodzę przez granicę albo wyprowadzam się do innego kraju. No to jest powiedziane tak, no muszę się jeszcze czegoś douczyć, może podnieść kwalifikacje, może zdobyć specjalne dokumenty, pieczątki, znać hasło, zostawić odcisk palca, wtajemniczyć się do czegoś, przemienić. Bo tu też zostało pokazane oczywiście odrodzenie duchowe. Ja Wam mówiłam, że rajdo to też jest podróż duchowa. Czyli co Cię czeka? To jest symbol awansu. Moje te dwa roczniki, o których wspomniałam, a teraz tłumnie do mnie przybywacie. Może właśnie dlatego, żeby znaleźć potwierdzenie, że jesteście w drodze awansu, że dostaniecie się gdzieś dalej, gdzieś wyżej, że osiągniecie coś, co jest taką energią właśnie dla Was dobrą, bo macie tę potrzebę otwarcia, nie? To widać. No i ta brama tutaj otwiera się i to jest bardzo dobry znak. I oznacza to też, że będziecie musieli, tu widać, tu jest walka wewnętrzna. Bardzo tutaj jest pokazana taka walka, takie tarcie w środku, że będziecie musieli podczas tej przemiany bardzo się otworzyć, czyli przekroczyć swoje granice. Różnie, tu przekraczamy granice siebie, granice bólu, granice własnych możliwości, granice myślenia dotychczasowego. Przekraczamy te granice, rozszyfrowujemy różne tajemnice, zdobywamy nowe przestrzenie, nową jakość, nowe przeżycia. Więc cóż, brama stoi otworem i zachęta do tego, żeby przez nią tutaj przejść i wypatrywać takich symboli, takich znaków, takich synchronizacji różnych, które właśnie z tą energią bramy się tutaj będą łączyły. Czasami brama oczywiście mówi, że tutaj stoją przy nich straże, prawda? Są tu rogatki, pobiera się opłaty i czasami niektórych się za bramy wyrzuca, ale ja nie sądzę, żeby was wyrzucono. Ja raczej myślę, że jeżeli tylko zechcecie, naprawdę, bo tu od początku do końca jest powiedziane, że ten przysłowiowy czyściec, bo de facto jest to czyściec, z mroku do światła, sami sobie ustalicie, jak to ma wyglądać. To jest wasza decyzja. To jest wasza decyzja, ale widzę rozwój. To jest energia bardzo, bardzo rozwojowa i chcę, żeby to wybrzmiało. Bardzo jest to energia rozwojowa. Dobrze, miał być ekspres, był ekspres, bo generalnie nie wiem, czy zapowiedziałam na początku, że to będzie czytanie ekspresowe, takie, które nam to ogólnie energię określi i mam takie poczucie, że właśnie będziecie się gdzieś stabilizować, będziecie się gdzieś zakotwiczać i często ta kotwica jest rzucona gdzieś daleko, nie? Właśnie gdzieś daleko od domu.
Po to, żeby właśnie się ustabilizować, żeby być w takiej przestrzeni swojej, jakościowo lepszej, bo tu zawsze chodzi o właśnie tą poprawę jakości warunków naszego życia i bycia. Właśnie taka energia uzdrawiająca, która no może tutaj sugerować wiele przykładów. Już tu miałam kończyć, no ale mogę tutaj jeszcze tak doprecyzować, że to mogą być energie, które dotyczą na przykład po prostu znalezienia się w przestrzeni jakiegoś innej pracy, zawodu. Będzie tu po prostu kwestia właśnie tego jakiegoś poszukiwania nowego miejsca, wychodzenia właśnie z choroby, bo czy na przykład tworzenia silnych więzi z jakąś osobą na całe życie już, ale tak już wiecie, tak na amen, nie? Co to znaczy? To znaczy, że no właśnie, otwarcie serca, tej bramy serca może spowodować zwiększenie takiego zaufania do partnera i może związek, który nawet teraz przechodzi przez jakieś trudy, może wytrzymać ten napór, może wytrzymać, a ten, który nie wytrzyma, to się nie martwcie. Nawet jak się coś tu rozleci, to jest powiedziane w dłuższym horyzoncie czasowym, sam zobaczysz, czy sama zobaczysz, że tylko na dobre ci to wyszło. Bo to jest taka energia, która cię przy tej bramie nie zatrzymuje. Ty naprawdę idziesz tutaj do przodu. Idziesz częściowo dlatego, że musisz, bo to jest ta energia przeznaczeniowa, nie? Pokazana, czyli szukanie portu docelowego i właśnie takiego i miejsca na ziemi, i uziemienia tej energii poprzez pracę, poprzez miłość również. Generalnie taka energia właśnie mocno uziemiająca, uziemiająca, ale w pozytywie. To nie to, że coś lub ktoś cię będzie ściągał w dół, tylko docelowo masz takie właśnie stabilne umocowanie, nie? Taką silną więź, powrót do takiej swojej równowagi, takiego stanu, o którym zawsze marzyłaś, marzyłaś. Pracy może być jeszcze sporo, bo oczywiście tu za tą bramą sporo takich energii może być nieznanych, zaskakujących. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!